Cześć! W tym filmie pokażę Wam, jak wymienić tłumik w kosie spalinowej. Po zdemontowaniu osłony plastikowej ukaże nam się tłumik. Należy go wykręcić. Tutaj są tak dwie śruby imbusowe, ale jednej nie ma, tej nie ma, ponieważ pękła, śruba wyleciała i końcówka śruby została, została w gwincie. I na dole jeszcze jest jedna śruba na śrubokręt krzyżakowy. Właściwie ona mi teraz nie, nie trzyma tłumika, bo, bo mocowanie pękło. O, ta końcówka się oderwała od tłumika. Długa szpilka. I jeszcze między tłumikiem a cylindrem jest uszczelka. No, mój tłumik tutaj jest, ten stary tłumik jest dziurawy w tym miejscu, ponieważ tutaj było, ponieważ tutaj było mocowanie, które się oderwało i miałem problem tego typu, że kawałek śruby został w gwincie, więc jak, to, jak ta śruba została, to po prostu wystarczyło nawiercić śrubę niewielkim wiertłem do metalu i po kilku obrotach śruba się wykręciła z drugiej strony. A i to było z prawej strony, a z lewej strony tutaj problem jest tego typu, że gwint jest wyrobiony, śruba sobie wchodzi bez żadnych oporów, ale nie będę tego gwintował, tylko włożę sobie długą śrubę, a z drugiej strony przykręcę nakrętką. No, czyli na razie przykręcę tymi śrubami, które mam i na dole przykręcam śrubą na śrubokręt krzyżakowy. No i tutaj będę musiał dobrać śrubę i z tyłu złapać nakrętką. Ale żeby to zrobić, będę musiał jeszcze rozebrać tą żółtą obudowę. No i czarną obudowę też. No i teraz mam dojście. Znalazłem śrubę i z tyłu dam podkładkę i nakrętkę. Dobra, gwint mi tam trochę wystaje. Teraz będę tam musiał włożyć nakrętkę.
Dobra, chyba złapało. No szkoda, że tej podkładki tam nie, nie dało się włożyć, bo naprawdę jest za ciasno. Teraz jeszcze przykręcam, dokręcam tutaj śrubę. Dokręcam, ale z wyczuciem dociągam, żeby nie przekręcić gwintu. No i na dole ostatnia, ostatnia śruba na śrubokręt krzyżakowy.
Na moim kanale pojawiło się wcześniej dużo filmów o kosie spalinowej i podobnej tematyce, na które zapraszam do obejrzenia. Na pewno też podobne filmy będą pojawiać się w przyszłości. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę. Możesz również śmiało komentować. Subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. A tymczasem dzięki za uwagę. Cześć! Cześć! Cześć!